Dzień dobry. Witam Was serdecznie na kolejnej naszej lekcji. Dziś lekcja czwarta. Lekcja czwarta, część pierwsza. Dzisiejsze zajęcia rozpoczniemy od zagadki. Posłuchajcie. Ma nieduże ucho, jest cienka, stalowa, używa jej często do pracy krawcowa. Co to? To jest igła. Ma nieduże ucho, czyli takie oczko, przez które przechodzi nitka. Jest cienka, stalowa. Używa jej często do pracy krawcowa. Krawcowa to pani, która szyje ubrania. Znacie już ten przedmiot. To jest igła. Powiedzcie mi proszę, jaką głoskę słyszycie na początku tego wyrazu? Igła. Głoskę I. Samogłoska I stoi na początku tego wyrazu. Jakie jeszcze inne słowa, wyrazy, przedmioty przychodzą Wam do głowy, które zaczynają się na I? Na przykład iglo. Taki domek, w którym mieszkają Eskimosi. Domek zrobiony z lodu. Indyk. Zwierzę, które możemy spotkać w gospodarstwie domowym. Kwiat, który teraz widzicie, to irys. A tak wygląda właśnie literka I. I jak igła. Zobaczcie, jak zapisywać będziemy tę literkę. Małe i, duże i. A jak będziemy czytać tę literę? Posłuchajcie.
Irys. I. Rys. I. R. Y. S.
Na Waszych ekranach widzicie trzy obrazki. Są to igła, lis i maki. Pod każdym z obrazków występują kratki. Te kratki to tak zwane modele głoskowe. Każda kratka odpowiada jednej usłyszanej głosce. My pokolorujemy na czerwono to okienko, które oznaczać będzie samogłoskę I. Tam, gdzie usłyszymy samogłoskę I, pomalujemy kratkę na czerwono. Uwaga, głoskuję pierwszy wyraz. Pokażcie paluszkiem miejsce, które powinnam pokolorować kolorem czerwonym. I, G, Ł, A. Igła. I, G, Ł, A. Na pewno zrobiliście to bardzo dobrze. Tak jest, samogłoska I występuje na początku tego wyrazu. Drugi obrazek przedstawia zwierzątko. To jest lis. Uwaga, głoskuję ten wyraz, a wy pokazujecie miejsce, które mam zaznaczyć kolorem czerwonym. L, I, S. Lis. L, I, S. Brawo! Samogłoska I występuje w drugiej kratce. Tak. Teraz głoskujemy wyraz maki. M, A, K, I. Gdzie usłyszeliście samogłoskę I? M, A, K, I. Tak, samogłoska I w wyrazie maki występuje na końcu tego wyrazu. Podzielmy teraz każdy z tych wyrazów na sylaby. Klaszczemy. I, gła. I, gła. Ten wyraz ma dwie sylaby. Wyraz lis. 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 Wyraz lis ma tylko jedną sylabę. A ile sylab ma wyraz maki? Ma ki. Ma ki. Świetnie, ten wyraz ma dwie sylaby.
Na Waszych ekranach widzicie wyrazy, które zbudowane są z różnych liter. Waszym zadaniem jest odszukanie w wyrazach litery I, małego i albo dużego I. Spróbujcie to zrobić teraz sami, a za chwilę wykonacie to ćwiczenie w zeszytach. Tak wyglądać będzie rozwiązanie tego zadania. Powiedzcie mi proszę, co widzicie na swoich ekranach. Niektórzy z Was powiedzą butelkę, a niektórzy sok. My zostaniemy przy wyrazie sok. To jest sok. Jeżeli do tego wyrazu dodam na końcu literkę i, to jaki wyraz otrzymam? Sok i, czyli soki. Dwa soki. To jest lizak. Jeżeli do wyrazu lizak dodam na końcu literkę i, to jaki wyraz otrzymam? Lizak i lizaki. Dwa lizaki. To jest indyk. Jeżeli do wyrazu indyk na końcu dodam literkę i, to otrzymam wyraz indyki. Indyki. Dwa indyki. Przed Wami zadanie, które znajdziecie w swoich zeszytach ćwiczeń. Zrobię je teraz z Wami szybko, abyście później mogli wykonać je samodzielnie. W tym zadaniu chodzi o wstawienie literki i w odpowiednią kratkę. Nazwijmy najpierw nasze obrazki. Na pierwszym obrazku widzimy lalki. Na drugim pojawił nam się indyk, a na trzecim widzimy kiwi. Uwaga, głoskuję każdy z tych wyrazów, a Wy pokazujecie miejsce, w którym potem wkleicie literkę I. L, A, L, K, I. L, A, L, K, I. Lalki. Drugi wyraz. I, N, D, Y, K.
Indyk. I, N, D, Y, K. Indyk. Trzeci wyraz. K, I, W, I. Kiwi. K, I, W, I. Kiwi. Pierwsza część naszej lekcji dobiega już końca. Wykonajmy ostatnie ćwiczenie. Połączcie bardzo proszę obrazki, których nazwy się rymują. Nazwiemy sobie te obrazki najpierw. To jest sowa, wiewiórka, krowa, myszka, chmurka, szyszka. Spróbujmy połączyć teraz te obrazki w pary. Łączymy według pewnego klucza. Nazwy tych obrazków muszą się rymować. Na przykład sowa, krowa, wiewiórka, chmurka, myszka, szyszka. Świetnie! Lekcja czwarta, część druga. Wiecie, jaki mamy teraz miesiąc? To październik. Październik jest dziesiątym miesiącem roku. Miesiącem, w którym przestawiamy czas z letniego na zimowy. Październik to miesiąc chłodny. Tutaj obowiązuje przysłowie. Październik chodzi po kraju, cichnie ptactwo w gaju. Październik to miesiąc jesienny. Wiecie dobrze, że jesienią może być różna pogoda. Często pada deszcz, jest wietrznie i nieprzyjemnie. Ale są też dni ciepłe, wtedy chętnie wychodzimy na dwór. Przyjrzyjcie się proszę ilustracji na swoich ekranach i powiedzcie mi, co można robić jesienią na świeżym powietrzu. Ja na przykład jesienią bardzo lubię chodzić do lasu. Zbieram tutaj kolorowe liście, a następnie robię z nich przepiękne bukiety.
W lesie oczywiście uwielbiam szukać grzybów. Zbieram też czarne jagody. Czasem udaje mi się spotkać czerwoną jarzębinę, której owoce, te czerwone kuleczki, nanizuję na sznurek i w ten sposób otrzymuję piękne czerwone korale. W lesie możemy też nazbierać żołędzi i kasztanów, a potem stworzyć z nich piękne kasztanowo-żołędziowe ludziki. Jestem pewna, że nieraz takie właśnie figurki ozdabiały wasze pokoje. Nie zapomnijcie i w tym roku nazbierać kasztanów i żołędzi i zrobić jesienne stworki, które postawicie na swoich półkach. W lesie mieszkają różne zwierzątka. Spytacie jakie? Odpowiedzi musicie udzielić sobie sami, bo teraz jest czas na zagadki. Posłuchajcie. Idę sobie leśną drogą, czasem gniewnie tupnę nogą. Kolce mam i wzdłuż, i wszerz. Kto ja jestem? To ja. Jeż. On jest dziki, on jest zły, on ma bardzo ostre kły. A kto w lesie go spotyka, ten na drzewo szybko zmyka. Dzik. Co to za zwierzątko, które w dziupli mieszka? Rudy ma ogonek, chętnie zje orzeszka. Wiewiórka. Żyje w naszych lasach, ma męża jelenia. Gdy jest mała, to ma łatki, potem futro zmienia. Sarna. Wiecie już, jakie zwierzęta możemy spotkać w lesie. A co o nich wiecie? Posłuchajcie. Wiewiórka. Wiewiórka to niewielkie zwierzątko, którego ciało pokryte jest rudym, puszystym futerkiem. Często brzuszek i podgardle wiewiórki są białe. W przyrodzie występują też wiewiórki czarne. Tak jak widzicie na obrazku, wiewiórka ma sterczące uszka, ma także długi, puszysty ogon. Ten ogon służy jej do utrzymania równowagi wtedy, gdy przeskakuje z drzewa na drzewo. Wiewiórki mieszkają w dziuplach. Tam jednak spędzają więcej czasu zimą niż latem. W dziupli również przechowują swoje pożywienie.
Co jedzą wiewiórki? Żywią się orzechami, żołędziami, a także nasionami szyszek. Możemy w lesie spotkać też dzika. Uwaga, dzik może być agresywny, zwłaszcza locha, czyli samica dzika, która bronić będzie młodych. Dzik należy do zwierząt dużych, silnie owłosionych, które ma stojące uszy i małe oczka blisko osadzone. Ma bardzo dobry węch, słuch i zmysł smaku. Jest wszystkożercą. Zje grzyby, żołędzie, a także dżdżownice czy jarzębinę. Jeż. Jeż to niewielkie zwierzątko o bardzo sympatycznym, wydłużonym pyszczku, który ma na swoim grzbiecie od sześciu do siedmiu tysięcy kolców. To taka jego zbroja i najskuteczniejsza obrona przed napastnikami. W sytuacji zagrożenia jeż zwija się w kłębek, który bardzo trudno rozwinąć. Jeżyki zazwyczaj są aktywne nocą. Dzień spędzają w swojej norce, gdzie cichutko siedzą i unikają zagrożeń, jakim może być na przykład lis lub większy od niego drapieżnik. Jeże żywią się ślimakami, dżdżownicami i innymi pędrakami. Wbrew temu, co się uważa, jeże nie jedzą jabłek. Wiedzieliście o tym? Sarna. Sarna to zwierzę leśne, pełne uroku, ale bardzo płochliwe. Sarenki ze względu na niewielki żołądek muszą jadać dość często, zazwyczaj od ośmiu do dwunastu razy dziennie. Do ich ulubionych pokarmów należy trawa, liście, pędy drzew. Dźwięki wydawane przez sarny w momencie groźnej dla nich sytuacji przypominają nieco szczekanie psów. W ten sposób sarny ostrzegają inne sarny przed niebezpieczeństwem. Nasza lekcja dobiegła końca. Na zadanie domowe ozdób proszę dowolną techniką swoją literkę I. W zeszycie ćwiczeń wykonaj zadania ze strony trzydzieści trzydzieści siedem. Posłuchaj też wiersza pod tytułem Tańcowała igła z nitką. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia za tydzień.